Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie dopuszczanie gatunku, jakim jest Holothele sanguniceps, ex Holothele longlipes. Przed Wami prezentuje się pojemnik samicy. Jest to świeża, niedopuszczona samica. Zobaczymy, czy będzie chciała dzisiaj kopulować. Jest taka szansa, że tak może właśnie nie chcieć. Tutaj mamy samczyka. O, już wchodzi już. Dobrze, dobrze. Nie chcę mu przeszkadzać, żeby go nie stresować. Ale dobra. Zobaczymy, czy wyczuje samicę. Nie pokażę wam tego chyba że uda mi się zrobić zbliżenie. Jak możecie, o, to już źle wygląda. Tam jest samica. No a samiec chyba jej jeszcze nie czuje. Samiec zaczyna drgać, więc dokonam lekkiego zbliżenia dla was. Zobaczcie. Nie będzie tego dokładnie widać, ale możemy zaobserwować, że już się odnóżami dotknęły pająki, więc wiedzą, że są już blisko. Samiec zaczyna drgać, więc prawdopodobnie już niedługo samica zacznie wychodzić. Samica odstukuje i powoli zaczyna wychodzić. No mam nadzieję, że wyjdzie, bo takiego kadru to ja bym nie chciał. Ale słodki ten samiec, jak on tak sobie macha w powietrzu tymi odnóżami.
Samiec zbliża się już do samicy. Jest dosłownie 2-3 cm od niej. Możemy zobaczyć niebieskie femury na odnóżach holothele sanguniceps, a dokładnie samiczki. U samca jest to już mniej widoczne, bo wiadomo, 3-miesięczny dorosły samiec to też wiadomo już taki brzydszy zwykle jest. Chociaż i tak jest dość ładny mimo wszystko. Pomarańczowy karapaks i odwłok nadają mu takiej fajnej barwy. Jak widzicie, cały czas macha. <laughs> Chyba próbuje tupać, ale tak nieudolnie w powietrzu. Samica mu odtupywała, więc też jest chętna, tylko że się nie rusza. No te moje holothele są, te samiczki są strasznie dziwne. One takie niemrawe są strasznie. To ani nie polują jakoś zachętnie, ani jakoś gniazd nie budują.
Na ekranie teraz widzicie piękną samicę Holothele sanguniceps po kopulacji. Kopulacja trwała około 40 minut, więc całkiem sporo. I będzie to na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć.